Jak mogę...
Tylko że centra handlowe są sztuczne, a to, co możemy, to, czego możemy się od nich uczyć, to dobry zarządca obiektu czy przestrzeni.
Poza tym deptak miał być alternatywą do tego, żeby spędzać czas w galeriach handlowych. Jesteśmy na takim etapie życia, że jest jakby fascynacja centrów handlowych. Z doświadczenia wiemy innych miast i zachodu, że ta fascynacja miła, albo przynajmniej jest optymalizowana w jakimś stopniu. Panie Krzysztofie, no możemy się nie zgadzać, na tym polega demokracja.
Ale przytaczałem przykład Zielonej Góry, gdzie ta fascynacja nie mija, wręcz przeciwnie. Ta, tam jest właśnie to, że, że deptak tam zdechł, ponieważ powstało centrum handlowe.
Ja myślę, że jak troszeczkę więcej optymizmu, to będziemy szli do przodu i, i jakieś wnioski wyciągać. Wracając do pana wypowiedzi, nikt nie powiedział, że tak, tak samo to będzie wyglądało, bo to użył pan takiego stwierdzenia, że mówił, że tak samo, na pewno nie będzie tak samo to wyglądało. Na pewno będziemy wyciągali wnioski. To, że pan powiedział, że ludzie tam przyszli zobaczyć i rozmawiali o, o tym, to ja uważam, że to akurat jest argument za i duża zaleta, że od dawien dawna, ja nie pamiętam, żeby wszyscy w Koszalinie, naprawdę, i to niezależnie od wieku, rozmawiali na temat tego, co się dzieje w centrum miasta. I to jest bardzo duża zaleta tego eksperymentu. Poza tym, jakby chcieli przyjść jeden dzień, jak porównał do, do muzeum, to by przyszli w jeden dzień, a tam przypominam, że przez dziewięć dni byli ludzie i było ich widać. I to jest fakt, panie Krzysztofie, bo nie wiem, czy pan, ale ja jak coś robię, to robię bardzo profesjonalnie, byłem tam kilka razy dziennie, zresztą jak pan Gal i, i codziennie na temat rozmawialiśmy, próbowaliśmy pewne rzeczy na tak zwanym, jak to nazwaliśmy, online, pewne rzeczy jeszcze poprawiać, to co oczywiście było jeszcze możliwe i, i do zaangażowania, do zrobienia. Jeszcze chciałbym podziękować przedsiębiorcom, pan wspomniał i pan Gal, przedsiębiorcy za to, że zaangażowanie swoje, za to, że też w takim krótkim czasie potrafili się zorganizować i przygotować to, co przygotowali, oczywiście zaryzykować.
I zaryzykować.
Oczywiście ten profesjonalizm jest bezwzględnie potrzebny i to będziemy się starali w tym kierunku i żeby profesjonalizować to, z tym, że powtórzę jeszcze raz, na to jest potrzeba po prostu czasu. Nie jesteśmy w stanie w miesiąc czasu przygotować tak tego, jakby pewnie każdy koszalin chciał, żeby w perspektywie wyglądało. Ale mamy czas do dwa tysiące czternastego roku, kiedy skończymy obwodnicę naszą i wtedy myślę, że to będzie czas, kiedy tą ostateczną decyzję na stałe się podejmie. Do tego czasu możemy robić eksperymenty, szukać różnych rozwiązań, unowocześniać czy profesjonalizować te, ten deptak, żebyśmy byli gotowi. Jak będziemy tylko o nim rozmawiali i patrzyli, co się w innych miastach dzieje, jak nie sprawdzimy specyfiki swojego miasta, to będziemy mówili, że yy, chociaż ja się z tym nie zgadzam, co pan powiedział jako patriota lokalny o, o turystach i o produkcie, bo mam troszeczkę inne zdanie na temat, ale jeszcze raz powtórzę, to na tym polega demokracja, każdy ma mieć prawo swoje zdania i świetnie, że są media, że możemy je powiedzieć i, i myślę, że to każdy oceni w swój sposób subiektywny i, i widz, i słuchacz naszej audycji. Ale powiem tak, możemy usiąść i patrzeć na inne miasta i nic nie robić, albo spróbować coś zrobić i wyciągać wnioski i iść do przodu. Ja jestem za tym drugim rozwiązaniem.
Proszę. To ja bym chciał zapytać pana, skoro już jesteśmy <laughs> na wizji, czy nie uważa pan, że warto byłoby przeprowadzić eksperyment yy, polegający na tym, żeby zaproponować ludziom to, co cieszyło się tutaj w czasie tych dni Koszalina yy, dużą popularnością, czyli ogródki piwne i, i atrakcje dla dzieci. Tą atrakcją dla dzieci była zjeżdżalnia. Czy nie warto byłoby poeksperymentować przez okres dłuższy niż dziewięć dni, mianowicie przez Tegoroczne lato. Zostawić to na rynku. Postawić na rynku zjeżdżalnię, dwa albo trzy ogródki, dwa ogródki piwne.
Znaczy o tym już rozmawialiśmy, to już opowiedział pan Piotr, później pan Gal, także myślę, że nie będę powtarzał. Ta przestrzeń jest potrzebna, to jest y, takie minimalizowanie tego wszystkiego. Y, O tych etapach też nie będę powtarzał, co pan Gal wcześniej powiedział. To jest, wszystko to musi współgrać ze sobą, to nie może być zamknięte w małej przestrzeni i puszczone cztery pasy ruchu. Ulica, którą niedawno się szczyciliśmy paręnaście lat, parędziesiąt lat temu, w tej chwili tak naprawdę powinna ten ruch bezwzględnie w centrum, to jest moje subiektywne zdanie na ten temat, popierane wieloma badaniami, opiniami i obserwowania innych miast. Nie mamy takiego praktycznie już w Polsce miasta jak my, że mamy główny tranzyt dziewięćdziesięcioprocentowy przez centrum miasta. I to jest fakt. I z tym trzeba coś zrobić. I trzeba się przyglądać i coś robić. Ale robić to znaczy działać, a nie obserwować i czytać kolejne analizy.
Panowie, musimy kończyć. Ja tylko chciałem jeszcze na koniec zapytać pana prezydenta o jedno, zapytać jednym zdaniem i, i oczekiwać na jedno zdanie odpowiedzi. Będzie deptak?
Ja mogę zapewnić, że miasto i prezydent miasta jest pozytywnie nastawiony do tego, co, do tego wydarzenia, które miało miejsce. Teraz bezwzględnie trzeba to sprofesjonalizować.
Czyli będzie.
Decyzja zawsze należy ostatecznie do prezydenta. Jeżeli pan by mnie, jak ja, jak ja bym chciał na przykład jako Adam Szałek, ja bym chciał bezwzględnie tylko dlatego, że byłem na spotkaniach przed i po, widziałem, ile ludzi zmieniło zdanie na temat deptaka i, i ci mieszkańcy potrzebują takiego miejsca w centrum miasta.
Czy decyzja kiedy zapadnie?
I Dzisiaj do dziesiątego czerwca, czyli do piątku jesteśmy umówieni, wszystkie materiały, które niezbędne są do potrzebne, bo to wchodzą procedury, które trzeba spełnić. To nie jest tak, że jutro sobie ktoś postawi ogródek piwny, sobie doskonale państwo wiecie przed ratuszem. Są procedury, trzeba spełnić.
Czyli już wkrótce będziemy mogli powiedzieć, jaka decyzja.
Czy jesteśmy w stanie to zrobić? Tak jest, do końca tygodnia tak.
Panowie, bardzo dziękuję. Przypomnę tylko, że naszym państwa gośćmi byli Krzysztof Urbanowicz, Gal Podlaszewski, Adam Szałek. Bardzo dziękuję panom, dziękuję państwu. Spotykamy się jak zwykle za tydzień. Kłaniam się nisko. Do widzenia.